Cześć, jestem Michał. W tym poradniku pokażę, jak zrobić backup rejestru lub jakiejś jego części. Backup to kopia zapasowa, którą powinniśmy robić przed każdym wprowadzaniem modyfikacji w rejestrze, ponieważ gdy popełnimy jakiś błąd, możemy ją bez problemu wczytać. A więc wchodzimy w menu Start, uruchom i wpisujemy polecenie regedit. W oknie edytora rejestru, żeby zrobić backup całego rejestru, klikamy mój komputer, gdy okno jest aktywne, klikamy plik, eksportuj, wpisujemy jego nazwę. Należy pamiętać, że zamiast spacji powinno się wstawiać podkreślnik, ale również możemy zrobić jakieś jego części backup. Na przykład Global Power Policy. Gdy folder jest aktywny, klikam eksportuj i wpisuję jego nazwę. Gdy chcę wprowadzić ten backup do rejestru, klikam plik, importuj i wybieram go z lokalizacji dowolnej na naszym komputerze. Backup został pomyślnie wprowadzony do rejestru. Dziękuję za uwagę.